Cześć.
Siema, siema Rutek.
Co tak krzyczysz? Kurna, głowa boli.
Widzę ciebie, to krzyczę.
Cześć Piotr.
Z rozkoszy prawie, że.
Siema, ze szczęścia. Zobacz, jakie cukiereczki przywiozłem.
Co ty do nas? Przywiozłeś do nas cukiereczki, to cukiereczki zawsze wywoziłeś od nas. O co to chodzi?
No ale u was tego nie było.
No to czego u nas nie ma? Pokaż ty.
Nie, to chodź usiądziemy, to musisz na spokojnie przejrzeć, nie ma ten...
Nie, Piotrek, my musimy coś wykombinować, bo to nie może być tak, żeby Rutek był zmuszony kupować gdzie indziej.
No, chodź Piotruś, idziemy.
To nie, to my idziemy.
Dochodzenie.
Tak.
Co tam masz, Marcin?
Będziemy dochodzić?
Same ciekawostki, tyle ci tylko powiem.
Dobra, będziemy dochodzić z Piotrkiem na kanapie.
Dobra.
Dobra, Marcin, tak. Cukiereczki rozłożone.
Rozłożone.
Zobaczymy, co ty żeś tam kupił u paskudnej konkurencji.
Ale kolorowo. Dlaczego paskudnej?
Ale paskudna, no wiesz.
Nie no, paskudnej. <laughs> Nie no, świry takie, wiesz.
Ale powiem ci, że fajne tematy. O, Spro tutaj.
Ludzie, nie bierzcie tego do siebie.
Pierwsze z brzegu. To do trolla wziąłeś pewnie, co?
Spro.
Do 5 metrów.
Do trolla na 5 metrów schodzący.
Poczekaj, pokaż tam ludziom. Powiem ci, że bardzo ciekawy temat. Spro mamy.
Na kotwicach Gamakatsu.
Warto by było. No fajne kotwiczki. Powiem ci, że no...
No fajnie, że do 5 metrów.
Może rozszerzymy to. Ofertę naszą Spro.
No porozmawiaj z szefem, bo to jest...
Jeszcze o to. Tak, to jest...
Słuchaj, powiem tak.
Bo no mówmy się, nie może być tak, że ty kupujesz, że jesteś zmuszony kupić konkurencji.
Szczupak jak szczupak.
Wolałbyś u nas na pewno, no nie? No wiadomo.
Tak, ale co słuchajcie, tu jest Pike Fighter. Jest okej, ale na ściance sumowej to wisiało.
O, czyli na sumy, tutaj widzę, że chłopaki się znają, widzą, że to jest...
Czyli na 5 metrów, czyli na sumę. Odłożymy. Tak.
Chociaż na sumy te kotwice jeszcze bym troszeczkę mocniejszej kółka pewnie założył.
No pewnie tak, no bo wiesz.
Kółka może nawet nie, ale kotwice, zobaczcie sobie. To jest taki model typowo na szczupaki, ale jeszcze pod takiego suma większego jak 2 metry plus by siadł, to jednak trzeba było to wziąć i poprawić.
Tak, masz rację.
Ale tutaj Ilex Dexter. No jeszcze sam nie ten. Brałeś coś ci w oko wpadło, no nie?
No tak, ale możemy go wyjąć z opakowania.
Ładny, ładny. Czemu taki kolor, powiedz mi?
Czemu taki kolor? Wiesz co, bo jest taki, w oczy się rzuca.
Wali po oczach. Wali po oczach.
Bardziej go brałem w ten sposób, żeby go pokazać, wiesz, tak.
Tutaj też ludziom, tak? I nam.
Znaczy ludziom ogólnie, no, że słuchaj, o patrz, jak fajnie, gąbeczka w środku.
Fajny. Ładnie, ładnie.
Ładnie, czyli
Nasączona czymś ciekawym? Nie wąchaj, może być, wiesz, płyn do czyszczenia głowic i będziesz potem nie pamiętał, jak się nazywasz.
uuu, może być. Nie, wąglik. Wąglik.
Wąglikiem. Teraz już wąglik nie jest modny, teraz już sobie ludzie jak siebie nie lubią, to wiesz, co wysyłają sobie w tych kopertach.
Tego, SARS-CoV-2.
Covida.
<laughs>
Ale ojejku. Posłuchajcie, kochani, jak ten Dexter Grzechocze wspaniale. Coś fajnego. Bardzo ładnie to jest zrobione, no nie?
Powiedz mi, bo tak, przeczytajmy, to jest Rainbow Trout, czyli trout tęczowy pstrąg, a to jest, tutaj jest do ilu on schodzi?
Tak, pstrąg tęczowy kolorek. Jaka tam jest waga tego?
No właśnie, poczekaj, wagę mamy jerk 120.
Czyli 12 cm prawdopodobnie.
Mhm, ale wagi nie mamy opisanej.
Poczekajcie, przyłożę. Tak, dłuższy jest zdecydowanie.
No, od dziewiątki tak.
Od dziewiątki jest dłuższy zdecydowanie.
<laughs> Słuchaj, nie ma wagi.
Nie podali.
Nie ma wagi.
No to wiesz, no umówmy się, że to jest już podcasta.
Ale myślę, poczekaj.
Oj, ostre kotwice. Bardzo cię przepraszam oczywiście za to.
No.
Ale dałeś się złapać drugi raz na tego jerka.
Tak, ale no. Myślisz, że to jest tak pod 60?
Waga?
No.
Możliwe, no. No niestety tutaj producent nie podaje na opakowaniu, ale gdzieś tam to odkopiemy sobie już.
Tak.
Pudełeczko z powrotem? Nie, chyba już nie będziemy was męczyć takimi.
Nie, po tego to po co? Po co? Po co? Po co? Po co?
Dobra, ale to jak tylko wziąłeś i, że tak powiem, wyjąłeś z siatki. Jak to tylko się wyłoniło z torby, to ja po prostu zostałem...
To jest Zalt.
Oczy mi się zaświeciły. Bardzo fajny ten zalcik jest. Przede wszystkim to jest...
Ale kiedyś mi o nim opowiadałeś, że jest taka przynęta, że a la Westin Platypus, coś takiego.
Tak. Legendarna przynęta na szczupaki. Znaczy to Westin Platypus jest ala ten, no nie, bo to jest taki jakby powiedzieć protoplasta, tak.
Czyli Westin sklonował. Protoplast. I to jest Zalt SV.
Natomiast praca wydaje mi się...
Akurat ja wziąłem taki kolor, taki, żeby tobie się miło zrobiło, bo jest taki trochę Pikachu.
No. Wiadomo, tak, jak w tym martwym sezonie ogląda się dużo tych filmów z pracą przede wszystkim przynęt.
To żeby było kolorowo.
Także no to ta praca tego jerka, jerka. To i taki trochę i jerk, i wobbler, bo tam i jerkować też nim można, no nie?
I wobbler. No bo to jest taki język jakby, nie? Od wobblera.
Tak, bo to i do trolla sobie wziąłeś, ale i przy takim normalnym prowadzeniu z ręki też bardzo fajnie się zachowuje.
Tak. Tak. I ten ma, ile on miał? To był 3,30 chyba coś.
Bardzo, tak, bardzo ta praca, to co wam powiem od siebie, to ta praca jest bardzo taka chaotyczna.
39 gram. 39 gram. Suspending.
Także no może fajnie bardzo działać na szczupaki.
Ale tym można wszystko.
Zresztą działa od 87 roku, pamiętajcie.
Słuchajcie, co... Dobrze, nie przekrzykuj mnie.
Tak, no.
Posłuchajcie, co jest fajne, to jest to, że nie trzeba tego castingu ciężkiego jakiegoś, bo tym to spinningiem to możesz tak naprawdę ogarnąć.
Ja lubię. Nie. No 39 gramów.
To jest nic, a naprawdę robi robotę. Możecie zobaczyć, chyba na kanal gratis chyba łowili na właśnie na takiego, tylko że w takim kolorze, nie?
No i kolor taka, osa. Był jakiś taki film, no.
Taki biało-czerwonym.
W Redheadzie, tak, coś tam było.
No, w Redheadzie.
Tak. Tutaj mocno będziemy lobować, żeby to szef wprowadził do nas, bo no tak, no
Sprowadził Zalty. No ja chciałbym to kupować u was, a nie u konkurencji, ale powiem ci, że od 80 którego roku?
to jest przynęta legenda, no. 7 roku, tak, to jest prawie, prawie nasz rówieśnik, troszeczkę młodszy od nas, także to my może jesteśmy protoplastą tego przynętu, bo trochę taka z paszczy, trochę podobny, no nie?
No tak. A, te oczy trochę takie wyłupiaste, nie?
<laughs> Tak, takie na szeroko na tym, no nie?
Wychodzą. Okej, następny wchodzi, to mamy Storma.
A to od mefedronu, to się wytnie.
Kiedyś tych stormów było dużo w takich podstawowych sklepach wędkarskich.
Ale pokaż. To taki gotowy rip, taki ten, no nie? Przynęta gumowa, taki Reaper to niech z Curly Tailem, z twisterkiem, tak jak mówisz.
Taki Ripero Twister.
I to widzę, że promocję nawet na to wyłapałeś.
Minus 30%, tak. Dlatego kupiłem, wiesz.
Tak jest. 15 cm, 46 gramów, czyli tak na leciutko, na leciutko.
Tak, 6 cali.
Też na spinning jak najbardziej to się nada.
Tak.
Taki stormik, to może drugiego storma też pokażemy gumy od razu. Się rzuciła w oczy, ale to jest bardzo ciekawa konstrukcja, ci powiem.
No, ale to już jest... Ale dlatego, bo mnie to zaciekawiło. Mam to w kilku kolorach sobie nabyłem, wiesz.
Ja może tak pokażę do kamerki.
Przywiozłem akurat jeden, żeby pokazać, ale jest...
Marcin się będzie produkował, a ja go będę przekrzykiwał standardowo. Zobaczcie, jaki to ma wąski korpus od dołu. Tutaj grzbiet jest szerszy. No i takie mocne żebrowanie. Nie wiem, czy to widzicie, płetewki takie fajne, takie, żeby latały na boki.
I to trzeba zazbroić właśnie na dozbrojce i tutaj tylko piny wbijamy, nie?
Coś fajnego naprawdę.
Tu jest nawet takie miejsce właśnie bardziej pod pina.
Tylko pineczki są, no.
Tutaj w te... No kurde, no to musi chodzić. Zobacz, zobacz, patrz, patrz, patrz.
Raz, że lekkie, przede wszystkim jak to będzie fajnie bujać i ten, i wodę mącić.
Patrz, patrz co to robi. Korpus cały, znaczy oprócz ogona to jeszcze korpus, nie? Jak chodzi.
Aż mi się, wiesz.
Znasz?
Nie znam.
Lost Lures?
Nie znam, ale...
Handmade, 36 gram, 10 centymetrów.
Ogólnie myślałem, że Kaszub Bite coś zrobił podobnego, ale to podobnie troszeczkę zrobione.
Kaszub Bite zrobił coś podobnego.
Znaczy nie, w sensie, że podobne coś do Kaszub Bite'a, bo nie wiem, kto był pierwszy, no to...
O, no właśnie, no tu właśnie, to nie nam to oceniać po pierwsze.
Tak jest, ale bardzo fajnie, klasycznie wygląda ta przynęta.
To jest akurat dziesiąteczka.
I ta ciemna to co, na czystą wodę wziąłeś, tak?
Fajny. Tak, to wziąłem na czystą wodę. O, tutaj naklejeczkę mamy jeszcze.
Malutki taki, co?
Malutki.
Tak.
Tutaj wkładka taka z wizytówką.
A to rozumiem, że to są polski, tak?
To jest Black Pearl. Black Pearl.
Polski producent pewnie.
Tak, to jest polski. Fajne kotwice.
Polski handmade.
Plusem dużym dla mnie to jest zabezpieczenie tutaj gumkami.
To sprawdźcie sobie na Facebooku, dajcie nam znać tutaj w komentarzach, czy chcecie takie jerki w plecionie, no nie?
W plecionie.
Które kolorki wam się najbardziej podobają?
No także to był... Tak, to jest kolor F23 Black Pearl, 36 gram, 10 gram i to jest Ferox model.
Ferox, proszę bardzo.
Przymierzy sobie pan w ogóle go.
Także to jest bardzo ciekawa rzecz.
Też ciekawa rzecz bardzo. Oho!
O, dzień dobry. Przyjechał następny.
Co tu się dzieje?
Następny czy następca?
Co tu się dzieje?
Następny, o.
No a nagrywamy takie zaś materiały. Tutaj kontrabandę wnosi do nas Rutek i myśli, że nie nagramy filmu z tego.
Siema.
Właśnie pokażemy, jaki jesteś, że jak my tylko nie mamy, to kupujesz gdzie indziej, zamiast nam podpowiedzieć.
Tak. Dobrze.
Ty, no takie życie jest, no.
Takie życie, tak jest.
Dobrze, mamy teraz jeszcze wchodzi nam Robinson.
Cześć.
Jest Robinson.
Co ci to przypomina?
No Salmo, no mówmy się, że taka chamska zruba, no.
Salmo, Slidera.
Na szczęście...
Chamska, ale nie wiem, kto był pierwszy.
No to nie wygłupiajmy się, no.
No, dobra, nie, no tak, Piskorski był pierwszy.
Piotr Piskorski tutaj nikogo nie kopiuje, to jego kopiują, to już jest ten level, no nie?
No tak, to jest ten level. No to jest człowiek naprawdę z ogromną wiedzą, doświadczeniem.
Lubię sobie. Snajpera, no nie? Jak po prostu, jak snajper wzięli i go tak, skopiowali go.
Fajny plus, że ma VMC kotwicę.
Tak. I one już poczułem, że są dosyć ostre, solidne.
No i to, co nie ma w Salmo w tych takich, tych pierwszych modelach, no to grzechota jest, no nie?
Grzechotka jest potężniejsza. Tak.
Także to też może ciekawe, no nie? Dla was.
No ale taka grzechota ty.
Tak, ale to wiesz, to na przełowioną wodę lepsze ciche w teorii, no nie?
Ale zobacz, tu jest inna grzechotka, a tak jest.
Na ten...
Masz taką inną tą gruchę taką, wiesz.
Inaczej mówisz? Inną gruchę. Inaczej grucha wali.
Robi się inaczej grucha wali.
Przy różnych ruchach. Ładnie jest po prostu.
Tu mamy fajną przynętę, to bardziej już tutaj pod Maćka właśnie to kupiłem, bo my lubimy trollingować.
O. Nie, aż tak to nie, aż tak go nie kochasz, dobra.
Ale to schodzi aż do 7 metrów.
<laughs>
Długi język, no zobacz, no przecież to jest Bakart.
Długi język, tak, to prawda. Bardzo długi język. Bakart i to jest, poczekaj, tam sobie pomożemy, Flagman, Kijew, czyli ukraińskie przynęty, tak?
I tutaj jest nawet strona jeszcze producenta.
Nie mylić z kijową przynętą, po prostu kijewska, tak? To się tak odmienia?
Kijowska.
Kijowska?
Tak. Ale to może mieć dobrą...
Ale tu jaka jest grzechota! To już na głęboką wodę, jak tam już światło zanika, to powiem ci, że to będzie strasznie będzie pobudzało do ataku.
Pokaż. No, najlepiej by było te, wiesz, te kotwiczki przytrzymać. Tylko to jest takie, wiesz, ryzykowne zawsze.
No jest taka, no nie?
No.
Taki głuchy, taki wulgarny stukot, no nie? A tutaj co? Dajerek, a to też bardzo taki salmopodobny jerk.
Dajer.
Klasyczny taki powiedzmy kształt. Fajny kolorek.
Shox 11.
Shox 11, 60 gramów.
I on ma 60 gramów, tak?
Tonący oczywiście, tak?
60 gramów.
Czy sobie wziąłeś jakiś taki zwariowany inny?
A nie wiem, czy nie był suspending.
No nie wiem, czy tam znajdziemy.
Sinking.
Sinking, tonący. Dobra, bo tutaj okazało się, że tutaj wydzwaniają szefowie, że trzeba wbijać fakturki, bo jesteś przygotowani do sezonu. Także jesteśmy w ostrym gazie, to jeszcze tak szybko, bo na pstrągi się wybierasz.
No jadę.
To pokażę wam takie cukiereczki, które się załapały jako jedyne przynęty u nas na gablotkę nawet oddzielnie.
Ileksy.
Zobaczcie. Ilex Tricorol.
Dlatego, żeby nie kradli.
Tutaj naprawdę to do Twitcha to jest po prostu... Nie, no nie o to chodzi, po prostu żeby były ładnie pokazane, no nie?
109, no ładnie.
Tu mają światełko, tu mają ciepło. Także jest fajnie, no nie? I tutaj jeszcze zobaczcie, jeszcze kolorki. Ta zeberka. Zeberka koniki.
Bardzo fajne.
Piękna. To zobaczcie sobie na te tematy. Ikiru.
Ja już pokazywałem je u siebie w filmie, bo już je kupowałem, jak tylko do was weszły.
Pokazywałeś?
Jak byłem na rzece pstrągowej, tak.
No bo one wyglądają niesamowicie ładnie, co? Bardzo fajny temat. Troszeczkę większe też jeszcze by były, ale zobaczcie jak to ładnie wygląda. I praca też, z tego co patrzyłem, jest fajna, no nie, naprawdę. Bo one tak troszeczkę i jerkować nimi można troszeczkę, chociaż to jest strowy wobbler.
Jest fajna, bo ja na to łowiłem.
Fajnie się zachowują. Także i na okonia, na pstrąga. Ciekawy bardzo temat.
No macie trochę taką fajną gamę tego, co?
Jest tego troszeczkę. No i cały czas się powiększa, no nie? Tego Ilexa tak naprawdę niedługo będzie sporo więcej, no nie?
No.
Idziemy w tą stronę, tak. No, tutaj od nas chłopaki wszyscy się bardzo zakochali w pstrągowaniu, no nie? To tak już niektórzy od długiego czasu, inni parę sezonów tylko pstrągują sobie.
Szkoda, że na Mazowszu mamy mało odcinków pstrągowych rzeczek.
No mamy, na Mazowszu jest tego bardzo mało, za mało tego jest.
Ale trzeba jeździć. Przecież jest Wieprz, jest San.
Tak jest. Kawałek, trochę kilometrów się nawinie na koła.
Dunajec przereklamowany. Byłem, wiem, widziałem.
I można łowić, no nie?
Tak jest.
Dobra, połamania panowie, na razie. Cześć Rutek. Ja lecę.
Siema, ty już lecisz robić.
Piotruś też się nie załapał na film, go zatrzymały tematy sklepowe, także sorry, ale widzicie jak jest, na razie, hej!
Także, zgadza się. Hej. Przenoszę się jeszcze do Tomka Żaronia, aby wam troszeczkę jeszcze opowiedział o echosondzie, którą ostatnio nabył. No to Netflixa na tym można oglądać.
No kurde, panie.
Na łódce.
Ma Wi-Fi, ma Bluetootha.
Spotify'a.
Czego chcieć więcej?
No grube, grube, grube to. O, fajny silikonowy taka osłona, nie?
No fajna, zobacz. Ładnie zrobiona.
Ładnie, ładnie jest zrobiona. Ze wszystkie wypukłe, te wszystkie te, nie? O, tutaj już gumą żeśmy przejechali po wyświetlaczu.
Mhm.
A jest folia?
Jest folia założona.
Okej, no i dobra.
Wszędzie jest folia założona.
Nie no, kurde, powiem ci, że grubo. Tutaj jest pod kartę, tak?
Tak, po dwie karty nawet, microSD.
Micro SD. A to twoje drugie hobby, tak?
Tak.
Bo to jest w ogóle Car Spotter.
V8, 420 koni, wolno ssąca.
Tutaj na dole wam się pokazuje do jego Instagrama. Do Tomeczka.
Widzisz, co do echosondy, bo to dla mnie teraz jest ważniejsze.
Mhm.
Masz 6 możliwości przypisania ustawień, wyświetlania tego, co chcesz. W HX 12 miałem 3. I to trochę przeszkadzało.
Czyli dla ciebie już 12 była za mała.
Znaczy za mała była tylko pod względem właśnie tego.
Ja powiem tylko tyle, że używamy dziewiątki. No. Chłopak ma rozmach.
No i właśnie... Posłuchaj, przeszedłem na HX 15, teraz w tym sezonie będę używał, ale myślę, że w przyszłym roku Apex 19 może wjechać. No na pewno, wiesz, więcej będzie szczegółów widocznych, no bo lepszy wyświetlacz.
Jasne. A powiedz mi, no bo to już trochę waży. Ile waży ten sam ploter, no?
Sam ekran waży 3,8 kg. No.
3,8 kg. To też no nie ma tragedii, ale też nie jest to zbyt lekkie. I na czym? Na uchwytach rama to montujesz?
Znaczy, muszę to przekombinować z ojcem, ale najprawdopodobniej właśnie na uchwytach rama, na relingach będzie to. Przetwornik na pewno zrobimy na przetworniku od Skyli też do relingu. No i że
Podobno są bardzo dobre te właśnie te relingi.
są mocne i fajne, że jeden ruch podnosisz.
Mhm. Są mocne. Paweł, Grey z Mławy właśnie kupywał też coś podobnego właśnie.
Warto zakupu. No i co tu mówić, no trzeba akurat do 1 maja czekać i zacząć pływać. Przekonasz się na pewno, bo zaproszenie masz na łódkę.
Nie, no dzisiaj tak, żeśmy, znaczy no nie dzisiaj, już żeśmy wcześniej się z Tomkiem umówili i Zalew Zegrzyński opłyniemy.
O, płyniemy oj, na pewno. Od zapory przynajmniej do Pułtuska.
No właśnie, więc w tym roku zobaczycie Tomka w akcji u nas na filmach.
A pierwsze nasze spotkanie będzie na Wildze.
A właśnie, bo jeszcze mamy zawody wewnętrzne plecionowe.
No. Dokładnie, to będzie gruba impreza, tylko żeby pogoda dopisała, bo tak.
Tak. I tutaj Tomek podjął rękawice, żeby nie było.
Dokładnie, wyzwanie przyjacielskie. Kto lepszy?
Tak jest.
<laughs>
<laughs>
No i widzisz, no i tak to wygląda.
Nie no, bajka, powiem ci, że no tutaj ja jestem zajarany tym, no bo to jest naprawdę coś...
Jedynie co, no to tutaj troszeczkę grubsze jest i więcej wejść ma.
No taki jak w starych telewizorach kineskopowych, nie?
I więcej wejść tutaj ma.
Mhm. A te wejścia, słuchaj, tak tylko bo są tylko nasadzane, tak?
Tak, to są nasadzane.
A nie ma tak jak w tych innych tam, że są nakręcane, nie?
Na przykład tak jak, no właśnie w Lorenzie były nakręcane i to było fajne, bo dokładnie, a tu można.
I co? Fajne, bo nie wyrwiesz tego, nie? A tutaj się może rozłączyć.
Ale z drugiej strony też, że przypadkiem jak ktoś nadepnie na kabel czy pociągnie, no to też nie pociągnie ci echo, więc coś za coś.
To jest... No właśnie, bo to się wypnie, bo to się wypnie, nie?
Tak, coś za coś.
No, ale jest to fajne.
Coś za coś, no ale...
Tutaj to jest przewód zasilający tutaj, widzimy, tak?
Tak, jedynie powiem ci, co zwróciłem uwagę.
Taki troszeczkę podobny jak Optical. No śmieję się, no ale wiesz, no fajnie to wszystko skonstruowane. Albo ferryt, albo bezpiecznik. Bo wszystko ten.
Ciężko stwierdzić.
Ciężko stwierdzić, tak. No ale jest tutaj całych tych, że masz tutaj zaślepkę jeszcze.
No. Dobra, już.
Są wygłuszki od tego. No jest tutaj trochę tego. Jest tutaj cały uchwyt, ten reling mocujący.
Tak, nie, od razu tu powiem, że mam wrażenie, że przetwornik jest inny. Niby jest ten sam, a mam wrażenie, że jest mniejszy niż w 12.
W sensie
Zobacz. Mam wrażenie, że jest cieńszy.
dwunastki, dziewiątki.
No, ale to może być też złudzenie, no bo wiesz, ja mam przymocowany na blaszce.
Złudzenie może być. Jasne, może być złudzenie. A dwa, Tomek, powiedzmy sobie szczerze, że jak jest mniejszy, to i mniejsze opory będą troszeczkę w tym. No czy on będzie mniejszy, czy większy, to wiesz.
Przy pływaniu.
Ty trochę tym pływasz, nie?
Ważne, żeby pokazywał to, co ma pokazywać. Boczny sonar najważniejszy. Humminbird ponoć ma najlepsze, a po Helixie 12 wiem, że ma. Bo już no wiele echosond przepływam, bo Garmina miałem, Lowrence'a miałem, HDS-a miałem. Moim zdaniem, no co tu mówić, no trzeba pływać i tyle. Zobaczyć na sandaczach.
Czyli bierzesz się ogólnie, teraz przechodzisz, znaczy zostajesz przy Humbirdzie, tak?
Tak, bo 12 zostawiam sobie na zawody, jakbym gdzieś jeździł nie na swojej łódce.
Czyli nie sprzedajesz.
Nie sprzedaję. Sprzedałem Raymarina Element 9, no bo chciałem zamienić na to. I to będzie na stałe na mojej...
No to taka zamiana, kurna, no Raymarine Element 9, Echosonda za około 5 czy tam niecałych tysięcy.
Tak, no na 13 prawie.
To trochę dołożyłeś.
No dołożyłem, no ale co się nie robi dla wędkarstwa. To jest pasja, miłość.
Tak. Ale wiesz co? Mówią, że z echosondą się nie liczy. A czy to...
Zobaczymy na Wildze. O, zobaczymy na Wildze, bo tam bez echosondy będziemy walczyć.
<laughs> Okej. <laughs> Tak. Dla mnie te 15 cali, jeżeli chodzi o mnie, to już jest troszeczkę no, przerost formy na treść. Myślę, że 12 to jest taki uniwersalny, optymalny.
Uniwersalny, tak. Mhm.
Tak zaczynają dziesiątki, bo dużo już odchodzi od dziewiątek. Firm nie, już wchodzą w dziesiątki i właśnie dwunastki, tak jak ten.
Znaczy ja też dodam, że tak jak zauważyłem sam po moich znajomych, że wielkość to faktycznie nie robi różnicy, ale część osób kupuje na przykład Helixa 7 i Helixa 9 albo 10, że mieli dwa. Na jednym GPS, na drugim właśnie boczny sonar i downscan i downvision i mają dwie echosondy.
No właśnie.
A ja no nie lubię mieć dwóch, wolę mieć jedną dużą.
Wszystko w jednym. Wolisz mieć jeden duży kombajn, który obsłuży ci wszystko i tyle. Nie będziesz się tam...
No nie, teoretycznie to co jest do wszystkiego jest do niczego. No ale Coś za coś, no.
No tak, no. No ale Tomek, ty łowisz dużo sandaczy też, prawda?
Tak.
Dla ciebie boczniak jest bardzo ważny. A jeżeli miałbyś porównać 12 Helixa, a Elementa 9 boczny skaner, powiedz mi tak szczerze.
Szczerze? Humminbird.
Okej, rozumiem.
Humminbird. Humminbird bez zastanowienia. To, co Humminbird pokazuje, a to, co Helix... Inaczej, to, co właśnie Humminbird Helixa pokazuje, a co Element ma, no to przepaść na korzyść Humminbirda.
Oczywiście Humminbirda, tak?
No. No nie do porównania, no, dużo fajniejszy. To też od razu dodam, że dzisiaj już zamówiłem akumulator litowo-jonowy, 120 Ah. I będzie pływanie, no bo no to musi być moc, żeby to utrzymać.
No tak. A powiedz mi, to już jest HD, tak?
Tak, to jest HD. To jest HD 1000.
To już rozdzielczość jest taka, no...
Tu masz 1500 nitów wyświetlanie, gdzie miałem 950 było przy 12. Więc różnica na pewno będzie też w jasności i w tych szczegółach, co mówiłem, obrazowania. No i to jest też ważne. Wiem, że też 15 ma ponoć jakąś nową wersję też wyświetlania echosondy, jakieś tam innego odwzorowywania, ale jeszcze nie patrzyłem, co to jest.
Nie bawiłeś się jeszcze w menu.
Nie bawiłem, tak, no bo nie chciałem włączać pierwszego włączenia, na łódce zrobimy.
Pierwszy rozruch, tak, zrobisz na łódce.
Konfiguracja, żeby była od razu, wiesz, przetwornikiem i tak dalej. No i zacznie się zabawa, no jeszcze auto tego, mapy chcę kupić, no bo to wiadomo, że mapy muszą być.
Jasne.
Chyba jest Navionics.
Navionics. No to Raymarine też ma właśnie Navionixa, bo też używamy Navionixa.
Navionics. Mhm.
Więc moim zdaniem dobre mapy pokrywające się, jeżeli chodzi o batymetrię, więc nie ma się do czego przyczepiać.
Tylko że no jak ja znam zalew na pamięć, to nie wiem, czy też warto, bo ja chcę pod inne jeziora kupić, to wiadomo, że już nie tracić czasu.
No. Nie, no tak, no. Oczywiście, że tak. No nie kupujesz pod te wody, na których się wychowałeś praktycznie, tak?
Mhm.
No bo to nie ma sensu.
Chociaż wiadomo, że się zmienia.
Chociaż zalew, ale zmienia się, przynajmniej w torze, przynajmniej w korycie tym, wiesz, gdzie narew płynie, no to się zmienia troszeczkę ten zalew.
No i buki na właśnie tam, gdzie my łapiemy, no i to najbardziej boli, tak.
Nie ma co gadać. No tak, tak.
Jedyne też, co patrzę teraz na tą echosondę jeszcze, no to faktycznie zastanawiam się, czy filmów chcę nie puszczać, jak będziemy przepływać z miejsca na miejsce, no bo zobacz, jaki to ekran.
No oczywiście jakiegoś YouTube'a czy coś.
Ludzie mają laptopy po 13-15 cali, a to nie to, że masz ekran 15 cali, to no to jeszcze przecież ci dochodzi troszeczkę obudowy.
No tak, obudowy, całe te body, ten cover, plus wszystkie te switche, przełączniki, nie?
Obudowy. Tak.
No tutaj jest, wiesz, no.
Teraz jest drugie moje hobby.
A właśnie, patrzcie, to jest tak, Carspotter
Zdjątko trzeba zrobić. I poszło.
i u Tomka właśnie na Instagramie. Tu.
Instagram, Autogespot, Facebook, konto YouTube. I tam można oglądać.
Ja dziękuję Tomku za...
Ja również dziękuję. Do zobaczenia nad wodą.
No tak, i mam nadzieję, że Tomek jeszcze pokaże, jak to urządzenie pracuje u nas w filmie właśnie już konkretnie z nadwody.
Oczywiście, jak to pracuje. I to mam nadzieję, że nie w jednym i nie na jednej wodzie, bo trzeba zmieniać wodę.
Oczywiście, że tak, nie. Umówiliśmy się, że jedziemy, przecież mamy i pod gdzieś tam Suwałki, mamy troszeczkę tych, no więc troszeczkę pojeździmy.
Kaszuby na pewno. Czorsztyn może odwiedzimy bazę.
Możemy, dlaczego nie?
No.
Do Kądzia pojedziemy.
Łódki mamy. Trzeba jeździć. No, widzicie, na czym stoimy.
Tak.
Jest wszystko gotowe, silnik jest z przodu, z tyłu.
Dokładnie.
Echo jest, podpinamy i jedziemy.
Nasza łódka też już, Maciek teraz pojechał po XI5, silniczek nadziobowy, więc tak naprawdę zbroimy się. 40 Yamaszka już jest zamówiona.
No i zobaczymy, no. Mam nadzieję, że wiesz, 2-3 tygodnie
Żeby tylko pozwolili nam się przemieszczać.
nie dramatyzujmy, nie myślmy o tym i na pewno będzie dobrze.
Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału i dajcie kciuk pod filmem. To jest bardzo ważne.
Trzymajcie się jeszcze raz, cieplutko.
Do zobaczenia.
Hej, cześć.
Hej.